100 będzie ze 100.
Poczekaj.
Ze 102. Mniej więcej. Ja mam tam miarkę większą.
102.
102 będzie, nie?
No. Siema albo się nie ma. I wesołych świąt, bo nadaję do was wielkanocny poniedziałek. Jednocześnie <laughs> oglądając się, czy jak będę wychodził z auta, to nie dostanę z jakiegoś wiadra. Ale dobra, nie o tym jest ten film. Ten film będzie o tym, jak wygląda 102 cm karpia. Nie amura, nie szczupaka, tak jak niektórzy pisali u mnie na fanpage'u, kiedy zamieszczałem miniaturę do tego filmu. Link do tego fanpage'a znajdziecie w opisie, jakby ktoś był ciekawy. Ale karpia. I to nie jest karp złowiony na komercji. Także, jeśli jesteście ciekawi, to usiądźcie wygodnie i zapraszam do tego seansu. Siema albo się nie ma. No zobaczcie, cóż za zbieg okoliczności. Taka piękna pogoda, a ja znów jestem na rybach. To ci dopiero. Ale nie dajcie się zwieść temu wrażeniu, bo nie jest do końca tak cudownie, choć ptaszki wokół ćwierkają, dzięcioły stukają, dzieci się bawią, tylko że po nasłonecznionej stronie zbiornika, bo tutaj, gdzie jest cień, to jest po prostu masakra. Nie wiem, skąd ten wiatr wieje. Słońce cały dzień świeci, chmur praktycznie zero na horyzoncie, a ja tu siedzę i marznę. Już wokół namiotu brakuje miejsca, gdzie jeszcze jakiś promyk miałby się przedrzeć, więc stwierdziłem, że chyba się zaraz pakuję do śpiwora, bo nie wiem, czy czasem nie czeka mnie szybka nocka tutaj. Miałem przyjechać tylko na parę godzin, ale coś czuję, że jednak zdecyduję się zostać na noc. Wędki od jakiejś godziny w wodzie, może dwóch. Jeszcze przed wieczorem, przed zmierzchem, jeśli zdecyduję się zostać, to na pewno je przerzucę. A wy w międzyczasie możecie posłuchać, jak ptaszki ćwierkają.
Czekajcie, który raz to ja już mówię, że sezon się w końcu zaczął? W pełni? Z 20? 30? Nie no, tyle razy nawet jeszcze w tym roku na rybach nie byłem. Ale wracam na stare śmieci, jak to rymuje PZ w swoim utworze Piroman. Polecam, bardzo fajny kawałek. Na stare śmieci dosłownie. Ludzie to są po prostu... Brak mi słów. Dwa razy ciepło było, już po prostu nie ma czystego miejsca w promieniu 10 metrów. Wszędzie śmieci. Śmieci to to przynoszą i śmieci to zostawiają. A ja będę musiał sprzątać. Trash challenge. Trash challenge to ja już tu w zeszłym roku robiłem z tym gównem, kiedy jeszcze to nie było modne. Zapoczątkowałem sprzątanie świata. W ogóle istnieje jeszcze ta akcja z tym sprzątaniem świata? Dzieciaki chodzą jeszcze ze szkołami i sprzątają, czy już im się nie chce? Pewnie jakąś aplikację w telefonie wymyślili do sprzątania świata i sprzątają wirtualnie, bo po co w rzeczywistości? Takie czasy, panie, takie czasy. Wszyscy alergicy, ręka do góry, ręka do góry. Kto jest ze mną? Proszę kciuka w górę. Wszyscy alergicy, wszyscy alergicy tego świata, łączmy się. Ci, którym się podoba ten content, mogą kliknąć kciuka w górę pod filmem, a ci, którym się nie podoba ten content, możecie kliknąć kciuka w dół. Ale dwa razy. Wynoś się stąd! Ta woda jest za mała dla nas dwóch. Widzieliście? Jaki książę? Kawę mu robię. Przyjechał na ryby i jeszcze każe mi kawę robić. A zaraz zobaczycie, jak mu tą kawę dostarczę. O, zaparzona. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A nie będę ci dawał całej, sobie też trochę zostawię. Co to jest? Memory. Find.
Halo?
Wysyłaj taksówkę.
Dobra, już.
Patrz teraz na to. Ave Maria, ciekawe czy to płynie.
Akcja jak z westernu, panie. Się ma albo się nie ma. Jak się wyleje, to się nie ma. Jak się nie wyleje, to się będzie miało kawę.
No co tam?
Jak tam barista się wykazał?
No powiedzmy, no.
Co? O ty chamie bezczelny. Oddaj.
Popłuczyn kawę mi zrobił, ale może być, no.
Jak z popłuczyn, jak ja tutaj mam nagrane na filmie, jak wysypuję starą i ci nasypuję nową.
Aha. <laughs> Nie no, żartuję, bardzo ci dziękuję.
Ty chamie, oddajcie mi moje pieniądze zaraz.
Ale słuchaj, kamerka taka by mi się przydała właśnie, powiem ci szczerze. Nawet się zastanawiałem, czy to taki mi, a co za darmo przypłynęło.
A tam jest napisane na niej zwróć do mnie, tak samo jak na kubku.
<laughs> Ale też łódką nie będę ci, jak będę, słuchaj, się pakował, to ci przejdę się do ciebie i ci przyniosę.
Dobra. No co za cham bezczelny, nie dość, że mu kawę zrobiłem, to jeszcze narzeka, no. Ludzie to są niewdzięczni. Ja to jestem bezlitosny. Babcię w wielkanocny poniedziałek zatrudniłem do tego, żeby mi pokrowiec uszyła do jeepa. Pomachaj, babcia.
No.
Pomachaj. <laughs> No ale wracając do filmu. Do wieczora już się więcej nic nie wydarzyło. Paweł pojechał do domu, a ja, tak jak podejrzewałem, zostałem na nockę. No i nie zdążyłem się nawet zdrzemnąć, kiedy o 23:30 obudził mnie przeraźliwy dźwięk. A miało być tak pięknie, ale pan Karpiu zrobił mnie jak młodego. Nie wiedziałem, czy mam zakładać buty, czy rwać bez papci, bo tak jechało, że normalnie jeden ciągły sygnał na sygnalizatorze. No ale nic. Zestaw z powrotem w wodzie, więc czekamy. Noc jeszcze młoda. Moja zasiadka przebiegała bardziej spokojnie niż lany poniedziałek u nas. W każdym razie muszę się kitrać, bo zaraz dostanę z sikawy. A może mi się upiecze. Mój dzień na rybach przebiegał spokojnie. Aż do wieczora, kiedy mnie odwiedził Łukasz, w sumie to nic się nie zmieniło. A, uciekam! Co to znaczy przyjść, zanęcić i zobaczyć bąble? Łukasz, co to znaczy?
No to znaczy wziąć wędki i jechać na ryby od razu.
A co żona powiedziała?
Że jestem nienormalny.
Nie tylko ty, Łukasz, nie tylko ty.
Na co pan liczysz?
Nie, na rybę jakąś, nie?
Jak złowisz karpia, to masz wpier...
O.
Ja tu siedzę drugą noc. Znaczy druga dopiero będzie dzisiaj. I dopiero jedna spinka. A jak ty przyjdziesz i złowisz, to kurwa to ni chuja. A podbierak masz?
Nie ma.
No to gówno, <laughs> kurwa, nie wyciągniesz.
Ja.
Nie no, pogoda jest identyczna jak wczoraj, także czuję, że dzisiaj będzie branie. O,
Bryza jest dobra.
bryza. O, kurwa, bryza mi dzisiaj tak po oczach dawała, że aż mi zimno w palce. Zobaczcie sami, jaki postęp. Plandeka już gotowa. Nie no, rewelacja, wygląda jak oryginalnie. Także jak ktoś chce skorzystać z usług, nie są tanie, ale babcia może uszyć na każdy samochód. Odezwiecie się, cenę ustalimy, oczywiście kontakt przeze mnie. Ale no, żebyście wiedzieli, babcia złota rączka, krawiec. Ze wszystkich materiałów potrafi uszyć coś, co później się okazuje, że się przyda na ryby. Ale wracając do filmu. Tego wieczora już się więcej nic nie wydarzyło. Nie było już żadnych brań tak jak poprzedniego, żadnych spinek nawet. Więc Łukasz stwierdził, że wraca do domu, ale że nie da za wygraną i wraca rano. No i jak powiedział, tak zrobił. Rano wrócił, zarzucił wędki i co się okazało? Że w miejscu, w którym zauważył karpie, no właśnie, stało się co? No coś, co mogłem tylko i wyłącznie obserwować i nagrać tak dobrze, jak tylko potrafię.
Miałem przyjechać tylko na parę godzin, ale coś czuję, że jednak zdecyduję się zostać na noc, na noc, na noc. Jedźcie sobie. Tyjcie, bądźcie grube, bądźcie dużymi karpiami. Powiedzcie mi, ile mieliście takich zasiadek w swojej karpiowej karierze, że mieliście jechać na parę godzin, a okazało się, że zostawaliście do kolejnego dnia. Później kolejnego dnia znowu ktoś przychodził, pytał się, do kiedy zostajecie. No i zostawaliście jeszcze jeden dzień. I tak znowu, i tak znowu. No ale co? Jak Łukasz złowił tego karpia, to po prostu, no pozazdrościłem, zwyczajnie w świecie pozazdrościłem. Ale tak pozytywnie. Chciałem po prostu też coś złowić. No i się udało. Przerywamy dla Państwa ten program, bo mamy karpia. Dobra, kolej rzeczy jest taka, aż się osmarkałem z podniecenia. Karp sobie odpoczywa. Ja szybko rzucam wędkę, żeby może psim swędem złapać kolejnego. I w międzyczasie sobie na spokojnie przygotuję stanowisko do obfotografowania, bo godzien jest, godzien. Słuchajcie, każdy z nas ma w pamięci taką zasiadkę, do której niechętnie wraca wspomnieniami. No i ja też mam taką, kiedy to kilka lat temu z moim tatą wspólnie spędziliśmy 5 dób nad wodą, gdzie po pierwszej nocy miałem już branie, a przez kolejne 4 dni nic. No i obawiałem się tak, że no powtórka z rozrywki się znowu zrobi z tej zasiadki, dlatego że pierwszej nocy miałem spinkę, tak jak wam mówiłem, no a kolejnej nic, następnej nic, no aż do dziś, kiedy ten oto koleżka zawitał do mnie na matę. Zmotywowany tym okazem Łukasza postanowiłem, że dalej będę trwał i próbował, aż w końcu może się uda. No i się udało. Piegowaty, piękny karpik. Rozmawialiśmy wczoraj z kumplami na ten temat, że dawno nie złowiliśmy karpia z tymi drobnymi łuskami, a pływało ich tutaj kilka. Obawialiśmy się, że wylądowały na patelni wszystkie, ale ten dowodzi tego, że są sprytniejsze od tych mięsiarzy. I tak trzymajcie. Nauczcie się tego, że trafia się tylko na matę do karpiarzy, a do mięsiarzy ogonem możecie machnąć.
Pokażę wam tylko jeszcze coś ciekawego. Karp Łukasza w zeszłym roku miał taką ranę, taki jakby wrzód. I w tym roku poznaliśmy go po tym, że tą ranę miał już zagojoną, ale niestety z drugiej strony zrobił mu się ten wrzód. I to samo tutaj u tego kolegi widać. Mam nadzieję, że to się zagoi. Potraktowałem to odkażaczem, ale no trochę mnie to niepokoi, że drugi karp w tej wodzie ma taką chorobę. Miejmy nadzieję, że się nie rozprzestrzeni na pozostałe ryby. To ważne właśnie, żeby po każdej zasiadce suszyć sprzęt w postaci podbieraka i warzydła i maty, bo bywa tak, że my sami rozprzestrzeniamy te choroby trochę nieświadomie. No ale dlatego właśnie chcę Was uświadomić, że ważnym jest, by nasz sprzęt był suchy, zanim go spakujemy, a jeżeli go pakujemy mokry, no to no żeby go wysuszyć na miejscu w domu, zanim pojedziemy na kolejną wodę, bo takie choroby potrafią się rozprzestrzeniać, tak jak wirus KHV. Dobra, zdjęcia tego koleżki i jedziemy dalej. Taka wymęczona dyszka po tylu dniach naprawdę potrafi poprawić humor. Ciężko sobie wyobrazić, co by było, gdybym jej nie złowił. Pewnie byłoby tak jak w tym memie. Zobaczcie, Jeep jeszcze pusty, ale to dlatego, że za chwilę go będę ładował, bo znowu jedziemy na ryby. Być może zauważyliście, ale ten film trwa jeszcze kilka minut, a z mojego tonu wynika, jakoby miał być to już koniec. Za chwilę ujrzycie sekwencję wyciętych scen z całego materiału, który udało mi się zgromadzić podczas tego wypadu. Jeśli chcielibyście, żeby taka forma zakończenia filmów na stałe zagościła na tym kanale, to dajcie mi znać o tym w komentarzach poniżej. Ponadto, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zastanówcie się, być może warto. A tymczasem życzę wam połamania kija. Sezon w pełni. Siema. Albo się nie ma.
A jakiś regulamin jest?
Patrzcie,
Regulamin?
No. Nie ma żadnych
oni powiedzieli,
Wszystkie chwyty
reguł.
że ty nie bierzesz udziału.
dozwolone. No. Ja nie wiem, jaki ty masz tam regulamin, ale my mamy swój, nie? I w nim jest napisane, że nie możesz brać udziału.
Twoje dwa na ich jednego.
Już nie udawaj takiego wstydliwego. Wczoraj żeś kurwa pozował do kamery. Karpia by dostał do ręki, to by pozował. <laughs> Co za gamoń. No stój kurwa, no Jezus Maria.
Nie, nie nagrywaj mi, kurwa.
Za ucha cię chciałem nagrać, a nawet nie ciebie, tylko Mateusza. Ty jesteś niewyjściowy.
O.
Czy ja gadam do włączonej kamery w ogóle?
Dla ubogi.
No mówię, zaraz będę miał branie. Się nie ciesz tak. Tak przegracie. I zdajcie sobie z tego sprawę, że nawet jak wygracie, to i tak tego nie pokażę na kanale, nie?
To i tak przegracie.
<laughs> Nie pokażę tego.
Bo sobie wkurwiłeś.
Czemu?
Od razu jest.
Bo mi się nie podoba, jak rzuciłem, a podobało mi się, jak ty rzuciłeś.
To ja na Zigriga na przykład nie tego, nie zdążyłem się podstawić.
Już kombinuję. Już Zew się odezwał w nim.
Ostry pędzak.
Już, czy się podczepka nie zdarza?
Nie no, bo jak pływałem te ryby, co, wypłynie ci tak zestaw?
Podczepka, jak on to ładnie nazwał, podczepka. Mówisz szarpak, tak?
Gdzie one były?
Ha, ha, było nie odjeżdżać.
O ty kurwa, co to?
Dobra, w dupie mam ich te łowienie z powierzchni. Ściągam ten zestaw i... Ach, jakbyście nie zauważyli, tak, to jest Tampax.
Kurwa,
Na klipsie ją.
na klipsie żyłka, no nie.
Minus 5 punktów za amatorszczyznę.
Ty, nie pękła? O.
Jaka to żyłka?
Kurde, dobra żyłka.
Powiedz naszym obserwującym.
Kilka lat. To jest Fox.
Fox, ale wiek jaki podaj?
Wiek z 5.
<laughs> 5 lat.
5 lat.
Najlepsza, pięcioletnia, jak wino. Chciałbym was tak przestrzec przed nadchodzącym sezonem, że <laughs> najbliższe miesiące będą właśnie przebiegały pod znakiem miliona zużytych chusteczek higienicznych i mojego gadania przez nos, tarcia oczu, smarkania, kichania, tampaksów w nosie, narzekania i takie tam. Przygotujcie się na to, nie, żeby nie było, że nie ostrzegałem. Pokażę wam karpiowych artystów, taki Van Gogh, Picasso, malarze. No.
No, to tak wygląda, no.
One. Plaża, zaczepy.
Tak, o, to jest dokładnie powiedziane teraz.
Kurwa, panie.
Tak ma być.
No tu się włączył Van Gogh.
Dwa. Tylko ta grobla jest taka, że ona jest podlana. Po niej w ogóle nie pójdziesz ani nic.
Tak, ja wiem. Do któregoś momentu tam.
Jest trzy.
To jak w kaplicy sykstyńskiej.
Ale dokładnie narysowane jest.
Jest trzy, panie.
Co to jest?
I tutaj mamy kiosk.
To wygląda
Tutaj mamy kiosk.
jak otwierasz do piwa trochę też.
No a tutaj kładek to już jest pyk, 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 pyk.
A tak nawalone tam? No to widocznie tam ryba jest.
No jest nawalone, że... Tu nie ma jak siąść, nie?
Wygląda jak jakiś mem. Spróbujemy kryla. Yla, yla. E, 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 E. Dobra, bo emocje normalnie jak w kole fortuny.
Ale one popłynęły sobie tam gdzieś dalej, nie?
Popłynęły tam.
Jak będzie się coś działo, to zadzwonię do was.